Cześć, ja jestem Snaq, a to jest Test Drive Unlimited. No i dzisiaj oczywiście będzie porcja ciekawostek, a teraz ruszamy do salonu Ferrari. No i powiem wam szczerze, że ło, mamy wypadek, ale przygrzmocił. I to jakiś pojazd zwykły, nie żaden sportowy, ale do niego przygrzmocił. Dobra, byliśmy świadkami, ale dobra, policja chyba nie będzie wezwana, więc, <clears throat> że tak powiem, jedziemy robić swoje. <laughs> Ale tego się nie spodziewałem, takiego startu. Dobra, jedziemy do salonu Ferrari.
You don't understand the pain.
No i powiem wam, że już nie zostało nam dużo tych nie ciekawostek. Ciekawostek mamy masę, masę, ale nie zostało nam już dużo tych salonów samochodowych. Później jeszcze zostaną z motorami. Zobaczymy. Jeszcze powiem szczerze, nie udało mi się ich odblokować. Nawet gdzieś, gdy tam sobie gdzie grałem jakoś prywatnie. Więc zobaczymy, co za motory będziemy mieli do wyboru.
Everything is like
No ale teraz jeszcze jedziemy Ferrari. Ja ciągle się zastanawiam, co robimy z naszymi pojazdami. Czy zbieramy kasę na, tak powiem, klasę A, czy po prostu jednak sobie wymienić te Ferrari. Zobaczymy. No i dobra, w sumie może pierwsza ciekawostka przed nami. I pierwsza ciekawostka w sumie tyczy się zakupu samochodu.
everything that you did.
Ale najpierw sobie zobaczmy, co ten salon nam pokaże ciekawego.
And my heart's black and
Mamy Ferrari 308.
I feel like
Oczywiście brak na stanie, oczywiście.
I feel like you think
Daytona. Ładny.
sitting there confusing.
Podoba mi się.
Was it me?
Palmy.
Is it me? Am I deluded?
O, ciekawy, ciekawy samochód.
The conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid.
Testarossa. O.
You I never feel lucid. I wish I wasn't struck by
No, piękny, piękny. Choć w środku trochę wykonanie takie kiepskie, ale zewnętrznie ładnie się prezentuje.
useless. I feel diluted, my heart's been wounded.
Ciekawy kolor.
You are like a taunt. Never what you want.
Trochę miedziany, ale bardziej w brąz przechodzący.
Never feel calm.
GTO.
I can feel the sweat inside my
Ferrari F40. Dostępne.
like cats and a string.
O, nawet środek się ładnie prezentuje.
You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
O, bardzo drogie. Myślałem teraz, czy nie wymienić na te Lamborghini, <laughs> ale nie stać mnie. O, i tu mamy niedostępne za 3 miliony. Tu mamy jeszcze więcej, 3800. 5 milionów. GTO. O, bestia.
Takiego mieć w garażu, nie? To jest coś. <laughs> No dobra. Więc co teraz? Co teraz przed nami? Przed nami ciekawostka. Ale jeszcze sprawdźmy sobie, co my tu możemy zrobić. Mamy jakieś wyścigi, tylko samochody. B na C, spoko, mamy. Jedziemy. Więc pierwsza ciekawostka to taka, że rynek samochodowy odnotował w Polsce spadek nowych samochodów. I to aż o 30 tysięcy sztuk. Ponieważ wynosił 210 tysięcy nowych samochodów osobowych, bo tam chyba było dodatkowo 30 tysięcy, czy około 248 tysięcy wszystkich samochodów nowych zarejestrowanych, ale osobowych 210. No więc spadek, no nawet duży, 30 tysięcy. No ale na to się skłania kilka czynników, jak sami eksperci wskazują. To znaczy, no, wojna na Ukrainie, raz. Dwa, problem z komponentami, tam tymi samymi przewodnikami i wiecie, całe elementy. Oraz jeszcze
Wytyczono nową trasę.
chyba tam były podane no, trudność dostępu ogólnie w tym momencie samochodów oraz cena, nie? Bo te ceny jednak poszły do góry znacznie, znacznie, naprawdę.
Skręć w lewo.
Więc no nie ma co się dziwić, że ludzie no trochę ograniczyli swoje zakupy samochodów nowych.
Wytyczono nową trasę.
I używanych chyba też. Ale akurat to tak mi się tylko wydaje. No, co ja o tym sądzę? No, ja bym jeszcze może dodał do tego taką niepewność rynku.
Zaznaczyć.
O co mi chodzi? O to, że na przykład myślę, że ludzie się teraz zastanawiają, czy brać jeszcze jakiegoś benzyniaka, może diesla, może coś, nie wiem, w gaz iść, albo właśnie w elektryczne. Tylko że to wszystko ma swoje takie plusy i swoje wady, nie? Wiecie, elektryk, zasięg i te sprawy, no i też w sumie długość ładowania, więc czasami no przy niektórych wypadkach może taki samochód od razu odpaść przy wyborze. Później no to, co się dzieje z benzyną, czyli dość droga, no nie tylko benzyna, ogólnie z paliwami są dość drogie, więc też pewnie ludzie zastanawiają się, a może jednak elektryk, a może to. Teraz słyszałem w ogóle o tym wodorze, że ma właśnie nowy napęd wejść. Znaczy już wszedł w autobusach, no ale jeszcze tak w osobowych nie. Chyba w Krakowie jest pierwsza stacja postawiona, ale na razie nie jest dla osób, że tak powiem, no zwykłych, tylko dla właśnie autobusy tam mogą tankować.
No i myślę, że też to jest taki trochę... No ludzie nie znają tej sytuacji zbytnio i no nie chcą wydawać pieniędzy na coś, co za chwilę może być problem z tym. No ja mam na razie problem, żeby to wygrać. Napiszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie, czy na przykład, nie wiem, może ktoś chce z was skupić sobie jakiś samochód i też się zastanawia. Możecie napisać w komentarzu oczywiście, co wy o tym sądzicie. A teraz drobna reklama. Chcę was zaprosić na mojego Instagrama, ponieważ wlatują tam nowe zdjęcia. I to już nie są zdjęcia tylko z gier, ale również z mojego po prostu życia. Dlatego chcę was zaprosić. Możecie tam zobaczyć, co robię czasami w wolnych chwilach. Ostatnio wleciało zdjęcie, jak, że tak powiem, swój samochód reperowałem. <laughs> Oczywiście amatorsko, nie? Żeby ktoś nie pomyślał, że jestem jakimś mechanikiem czy coś. <laughs> Nie, ale no tak, wiecie. Żeby po prostu troszkę tego mojego golfika podremontować. To tam w własnych siłach się starałem robić. Więc możecie wejść. Również zacząłem wrzucać trochę więcej właśnie tych relacji. Również tam jest moje stanowisko było wrzucone. Więc jeżeli kogoś to obchodzi, to myślę, że fajnie zakupować Instagrama. I chyba mi się nie uda. No nie no, jest to... Aj, tak blisko już, a tak daleko. Więc zachęcam serdecznie do mojego Instagrama. Zostawcie subika, możecie nawet napisać pod zdjęciem komentarz, ponieważ wtedy będę wiedział, że to jesteście wy. I zapraszam również do subskrybowania kanału. Dobijmy te 350 suby.
Just what you with you, I don't ever feel
No i chyba mi się to nie uda jednak.
inside my palm.
A szkoda. No i...
Me like cats and
A nie dużo brakowało.
you don't understand the pain.
Trudno. Będziemy musieli chyba jednak kupić nowe Ferrari. <laughs>
You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.
No, popatrzcie, ile mi brakło. Popatrzcie, ile mi brakło. Co za pech.
Coming back for more, even when I've been screwed.
Przecież to brakło
Dolls full of pins, pierce my heart.
0,6 kilometra.
I got issues in my head.
Jeszcze raz, nie, ostatni, ostatni raz.
But you keep me on red. Oh, everything is like a test.
No i dobra, za chwilę przejdziemy sobie do kolejnej ciekawostki.
Not text or I'll come off dead.
Tym razem ciekawostka, znaczy nie, do faktu, sorry, faktu pomyliłem. Tym razem trochę nieprzyjemny fakt. Szczególnie dla właścicieli samochodów. Ale to już za chwilę. Teraz postaram się troszkę skupić, żeby jednak <laughs> zrobić to.
Dobra, 150.
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said?
200.
I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising.
Sobie zwolnię.
I feel like when I'm with you I'm losing.
No i nie, no znów mi przywalił.
I feel like this amusing, sitting there gaslighting
Masakra. Nie, nie, nie zrobię tego tym samochodem.
me and
A na liczniku 360.
I'm the one who's always sorry, the even though I offer all of the solutions.
Oszukane te Ferrari.
I wish you loved me like I love you, When I'm alone with you, I never feel lucid.
Panie, oszukali mnie.
I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so
No nie, no nie, to jest tu masakra.
my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
Nie no, gdzie tu miałem uciec tym autem?
You don't understand the pain it brings.
Masakra.
You don't ever wanna
Dobra, nie ma szans. Trudno.
You don't ever wanna set me free.
Kupimy nowe Ferrari. A te w sumie możemy sprzedać. Właśnie, może to tak to zrobić. Sprzedać te, a te wymienimy. Może nawet na dzisiejszym odcinku. Dobra. Teraz sobie tylko podjadę pod ten wyścig. Kolejna ciekawostka. Co oni się tutaj tak zderzają na tej drodze? Jakaś pechowa droga czy coś? No i dobra, kolejny news to jest statystyka. Tym razem mamy statystykę najbardziej kradzionych samochodów. No więc nie fajnie, nie fajnie, że tak powiem. Ukradziono około 7000 samochodów. Około, to tam dokładnej liczby nie pamiętam już, ale około. No i najbardziej kradzionymi samochodami, a raczej marki, na razie marki wam powiem, to była Toyota. 950 samochodów marki Toyota zostało ukradzionych. Kolejna marka to Audi. 685 sztuk. Kolejna BMW. Oj, a tu mamy naprowadzenie. Oj, to nie będzie tak łatwo. Kolejna marka to Volkswagen. 506 sztuk. Więc były niemieckie. Choć na początku mamy Toyotę.
Skręć w lewo.
Na następnym skrzyżowaniu skręć w prawo.
Później mamy Hyundai'a, Mercedesa, Renault, Mitsubishi oraz Kia.
Skręć w prawo. Skręć w lewo.
No więc przede wszystkim najbardziej widzimy, że są to samochody niemieckie oraz no azjatyckie. Próbuję się skupić teraz, żeby chociaż tego nie zgiździć. No i najbardziej kradzionymi modelami była Corolla, później RAV, później Tucson, Outlander, A4, Yariska, A6, Ducato, Fiat, Dostawczak.
Skręć w lewo. Skręć w lewo.
<laughs> Nawet dostawczakom się dostaje. Później BMW, piątka i Auris.
Na następnym skrzyżowaniu skręć w lewo.
No czyli w sumie najwięcej samochodów to jednak Toyoty.
Skręć w lewo.
Takie najbardziej, że tak powiem, chodliwe. No w sumie trzymią ceny, no i są dość takie niezawodne te Toyoty, więc może dlatego najbardziej. Później niemieckie BMW, Audi, no bo to już jest taka trochę klasa premium, nie? No i nie życzę nikomu, żeby mu skradziono samochód, bo to naprawdę nieszczęście wielkie. Szczególnie jeżeli ktoś jeszcze, że tak powiem, kocha swój samochód, no to już w ogóle. Już nie tylko przedmiot, ale jakieś tam oczko w głowie.
Skręć w prawo.
No i pięknie wygraliśmy chyba. Może nam karę dodadzą. Miejmy nadzieję, że nie. No i przed nami ostatni news. No i to jest dość ciekawy news. Ale teraz przejdźmy sobie jeszcze. No już dzisiaj sobie nie pojedziemy żadnego wyścigu. Myślę, że to starczy na dziś. Trochę mamy daleko do tych BMW, ale tu mamy motory. Został nam Cadillac, czyli ostatni dealer nam został tak naprawdę do zobaczenia. Ale ja bym chciał jednak przejść do tego Ferrari. Możecie mnie za to znienawidzić, ale sprzedam te Ferrari i kupię te lepsze Ferrari. No też było klasa B. Te mamy chyba teraz obecnie.
To nie jest ten dealer, który oferuje te inne. Jest chyba zabytkowe, bo nie? Zaraz zobaczymy. La Ferrari. Enzo. Tak, tu mamy te sportowione. Aj, nie chciałem jeszcze naciskać. I co wy o tym sądzicie? 430. 300 na godzinę.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.
To też jest chyba 430, nie?
You don't understand the pain it brings.
Dobrze pamiętam?
You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
Gdzie tu jest ten?
You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.
No 430. To zamieniamy.
Got me coming back for more when the mannequins screw.
Dobra, zamieńmy. Zamieńmy ten samochód.
Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
Tamtego sprzedamy. Najwyżej mnie znienawidzicie <laughs> za wymianę Ferrari.
Got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
Ło, jest moc. Dobra, bierzemy. Które fele? Myślę, że to pierwsze.
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said?
Nie no, oczywiście czerwony, nie?
I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising.
Ja w tym bym wziął. Bardziej czerwony.
I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me or I'm the one who's always sorry, the conclusion.
Dobra, tego sobie sprzedamy. <laughs> O.
Even though I offer all of the solutions.
Jedziemy.
I wish you loved me like I love you, it's
No mi tutaj, że tak powiem, w słuchawkach bardzo krzyczy, ale czuć, że jest szybszy.
I wasn't struck by Cupid.
Znacznie szybszy.
I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless.
No nieźle, nieźle.
I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what
Jeszcze sobie pójdziemy sprawdzić jego tuning.
you I don't ever feel calm. I can feel the
Nie no, ten myślę, że na spokojnie zrobimy.
Zrobimy ten wyścig. Robimy ten wyścig.
You don't ever wanna give me wings.
Nie wiem, czy zdążymy.
You don't ever wanna set me free.
Dobra. W sumie na następny raz sobie zrobimy ten wyścig. Ja sobie teraz przejdę do mojej willi. No i tak. Kolejną, ostatnią ciekawostką już na dziś jest to, że w Polsce powstał salon Bugatti. Tak, dobrze słyszycie. Salon Bugatti. I właśnie jest to grupa oczywiście Pietrzak. Będzie miała pod sobą te Bugatti. Dajemy. Nie no, nie na aukcji. To mi to kupi. I dobra, mamy 200 tysięcy. No i co jest ciekawe, przed chwilą się właśnie tego dowiedziałem, że to nie jest dopiero od teraz te Ferrari, znaczy o Ferrari, Bugatti jest na polskim rynku. Tylko Bugatti już było od początku swojej kariery w Polsce również sprzedawane przez jakichś tam, no, ludzi. I one później znikło. I one były właśnie już w latach 20. na polskim rynku. <laughs> Teraz znów jest. Zadebiutowało. No powiem, nie wiedziałem o tym, że Bugatti już kiedyś był w Polsce. No, zaskoczyłem się. No i to było na tyle w sumie z ciekawostek dzisiejszych. Myślę, że dość ciekawe były. Mam teraz Ferrari. Gdzie ona jest? Gdzie mamy tuning Ferrari? Tu mamy Azję. No, chciałbym zobaczyć jednak ten... Żebym przegapił gdzieś? Ja już chyba byłem z Ferrari w salonie tuningu. To niemożliwe. Mamy British Car. European Special. Są bardziej niemieckie. Amerykańskie części, ale nie tylko. Japońskie. Dziwne. Nie jest na mojego pojazdu? Ja naprawdę jeszcze nie odblokowałem?
No trudno, widocznie nie pojedziemy. Ostatni raz sprawdzam. Naprawdę dziwne. Tu nie ma żadnego salonu. No cóż, niestety nie będzie. Nie będzie tuningu. No dobra, niestety. To tyle w tym odcinku. Zapraszam Was na kolejny odcinek, w którym sobie pośmigamy tym Ferrari. Ja spróbuję się dowiedzieć, gdzie jest ten salon. Najwyżej sobie go stuningujemy już w kolejnym odcinku i będziemy śmigać stuningowanym Ferrari. Dzięki za ten odcinek. Zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć i na razie.